Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście Skyrim i od czego zaczniemy? Przede wszystkim jedno szybkie pytanie, które miałem ostatnimi czasy pod jednym z moich filmów. Czy wiesz, że biegasz boso? Nie, nie wiem, więc od razu to poprawimy. Wejdźmy sobie do strojów. No i cóż, masz rację, mam kaptur, mam szatę, nie mam butów ani rękawic, więc zobaczmy, jakiego rodzaju mamy tutaj buty. Mamy buty kultysty, e, rzemieniowe buty ginącego mrozu. Wydaje mi się, że jako Nord mamy naturalnie odporność na mróz, więc wydaje mi się, że to jest trochę słabe jak dla mnie. Żelazne buty udźwigu, wydaje mi się, że jest to najlepsza opcja w tym momencie, ponieważ udźwig zawsze jest nam potrzebny, więc załóżmy sobie buty udźwigu. Dodatkowo przydałyby nam się rękawice. No okej, rzemieniowe karwasze, trochę słabe. Rękawice kultysty, pancerz osiem, ale żadnych dodatkowych właściwości. No i cóż, pancerz jedenaście, również żadnych właściwości. Zdaję sobie sprawę, że te buty i te rękawice nie są do końca przeznaczone dla maga, no ale w tym momencie jest to lepsze niż nic. Wydaje mi się, że następną rzeczą, którą zrobię, to będzie przekazanie kilku rzeczy Lidii.
Wciąż tu jestem. Czym mogę służyć, mój panie?
Jak mówiliście mi w komentarzach, zgadza się, mogę jej dać kilka rzeczy, więc zabierz mi jej ten miecz. Wydaje mi się, że mam coś wręcz dla niej. Pradawny norski wielki miecz chłodu. Obrażenia czternaście. Wydaje mi się, że Lidia powinna być z niego zadowolona. Przeglądnijmy stroje, ponieważ wydaje mi się, że mogę jej dać na przykład hełm. Mogę jej dać jedne z tych rękawic. Nie jest to jakiś krzyk mody, ale wydaje mi się, że lepszy taki hełm niż nic. Nie jestem do końca pewien, czy ona w tym momencie walczy tarczą. Chyba nie, więc nie wiem, czy jest opłacalne dać jej to coś. Może spróbujmy. Nie wiem, czy ona to założy w tym momencie, czy... No nie, to jest miecz chyba dwuręczny, więc walka tarczą jest totalnie niepotrzebna w tym momencie. No ale niech ma swój amulet. Wydaje mi się, że w tym momencie wybierzemy się do obozu gromowładnych, który widzieliśmy wcześniej.
Prowadź.
Spróbujemy pogadać z gromowładnymi, zobaczyć, co się dzieje, dostać jakiś quest. Następnie, jeżeli nie dostaniemy żadnego dobrego questu, udamy się do Białej Grani, zrobimy to samo. Wydaje mi się, że pogadamy sobie z Jarlem. Może ma nam on coś do powiedzenia po tym, jak spotkaliśmy się z Siwobrodymi. Spróbujemy pokręcić się po mieście, zaglądnąć do sklepu, sprzedać cały ten dobytek, który w tym momencie zebraliśmy. Spróbujemy przejść się może do karczmy, może tam uda nam się dorwać jakiegoś questa. Ja spróbuję na początek, tak jak mówiłem, przenieść się do obozu gromowładnych. No i zobaczymy, co mają nam do powiedzenia gromowładni. Ostatnimi czasy byli oni nastawieni w miarę neutralnie. Mam nadzieję, że to się nie zmieniło.
Nie ukrywam, że w tej chwili troszeczkę trzymamy z cesarskimi.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, każ im iść do wichrowego tronu. Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
No okej, on mi już sprzedał tą bajkę ostatnim razem.
Miej oczy szeroko otwarte.
Walcz albo zgiń z godnością.
Dobra, czyli nic ciekawego. Jest tutaj ktoś jeszcze, z kim mógłbym porozmawiać? Okej, oni raczej nie mają mi nic do powiedzenia. Ktoś jeszcze tutaj gdzieś w chacie? Ty?
Pokażemy tym niewiernym psom, do kogo należy ta kraina.
No nie, to jest zwykły żołnierz. Tutaj może ktoś?
Nie mogę się doczekać zabicia kolejnego cesarskiego.
Czy ja mogę się tam przenieść? A, okej, rozumiem.
Chyba nie powinno cię tu być.
Mogę sobie obejrzeć mapę i w tym momencie wiem, co gdzie się znajduje. Tak przynajmniej... Tak przynajmniej mi się wydaje. Tak czy inaczej, może jeszcze tutaj ktoś?
Niech cię Talos prowadzi.
Jest kufer. Nie wiem, czy do końca chcę ich okradać, biorąc pod uwagę, że to są sami żołnierze. Porozmawiajmy może z nim.
Zabiję następnego spotkanego cesarskiego.
Okej, zdecydowanie nie lubi cesarskich, więc może nie mówmy mu, że w tym momencie pomagamy właśnie cesarskim. Dlaczego zwiecie się gromowładnymi?
Z początku tak nas nazywali, żeby umniejszyć naszej sprawie. My jednak z dumą nosimy miano Ulfrika Gromowładnego, jedynego prawdziwego najwyższego króla Skyrim. Jesteśmy rodzonymi synami i córkami Skyrim, a Ulfric jest jego synem pierworodnym. Walczymy o świetność naszej ziemi, o silnych, szlachetnych tanów oraz wyplenienie fałszywych jarlów i stojących za nimi tchórzy. Dźwięk naszego gniewu jest burzą, która rozpęta się nad głowami wrogów. Nasza przyjaźń opończą prawdziwego braterstwa.
No okej, fajna bajka. Co myślisz o wojnie?
Skyrim to kolebka ludzkości. To tutaj narodziło się pojęcie honoru. A te cesarskie mokre zady odrzuciły jedno i drugie, kiedy ukorzyły się przed Talmorem. Co gorsza, żeby utrzymać tron, cesarz sprzedaje Skyrim i swoich własnych bogów, na przykład Talosa, i to cholernym elfom. A co zrobił Toryk? On i popierający go jarlowie wzięli cesarskie złoto. Sprzedali własny lud w zamian za niewolniczy traktat pokojowy. Dobrze, że Ulfric go zabił. Wkrótce przepędzimy ze Skyrim elfy, ich cholernych justycjariuszy i opłacanych przez nich jarlów. Całą przeklętą bandę. I zarąbiemy legion, żeby się do nich dobrać.
No okej. Nie do końca jestem pewien, czy chciałbym popierać takiego rodzaju rozwiązanie.
Zobaczmy trzecią opcję. Nie wiem, czy do końca chcę się w tym momencie zaciągnąć do Gromowładnych, ale wydaje mi się, że tak czy inaczej nie będę w stanie tego zrobić tutaj, więc zobaczymy, co on mi ma do powiedzenia.
Ulfric nie prowadzi kółka wzajemnej adoracji. Do niczego się nie przyłączasz. Albo jesteś rodzonym synem Skyrim, albo nie jesteś. Jeżeli jesteś, to udaj się do Wichrowego Tronu i porozmawiaj z samym Ulfrikiem. Jeżeli nie jesteś, to lepiej odejdź, zanim zrobi się nieprzyjemnie.
Okej, więc tak jak mówiłem, nie wiem, czy do końca w tym momencie podobają mi się Gromowładni. To znaczy na początku gry starałem się przyłączyć do Gromowładnych, Gromowładni to, Gromowładni tamto, ale w tym momencie wydaje mi się, że oni mają strasznie nacjonalistyczne poglądy, więc albo jesteś ze Skyrim, albo po prostu spieprzaj, bo zrobi się nieprzyjemnie, więc nie jestem do końca pewien, czy taka wizja świata mi się podoba. Jak na razie cesarscy malują się troszeczkę lepiej.
Byłoby wspaniale walczyć ramię w ramię z moimi braćmi przeciwko cesarstwu.
Pewnie mają oni też swoje na sumieniu, ale nie do końca jestem pewien, czy w tym momencie chciałbym przyłączyć się do Gromowładnych. Jak na razie będę się sprawie przyglądał. W tym momencie przeniesiemy się prawdopodobnie do Białej Grani. Spróbujemy porozmawiać z Jarlem. Spróbujemy porozmawiać z jego nadwornym czarodziejem. Zobaczymy, co oni mają mi do powiedzenia. Czy będę w stanie wyciągnąć od nich jakiegoś questa.
Źle się czujesz?
Jeżeli nie będę w stanie dostać od nich żadnego questa, no to w tym momencie porozmawiamy sobie z ludźmi w okolicy. Spróbujemy sprzedać cały mój sprzęt, jak już mówiłem wcześniej. Oraz udamy się do karczmy, gdzie może dostaniemy jakiegoś questa. Wydaje mi się, że najpierw pójdziemy, tak jak mówiłem, do Jarla. Zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. Czy będzie zaskoczony faktem, że w końcu poszliśmy do Siwobrodych.
Skoro już kiedyś zabiliśmy smoka, możemy zrobić to jeszcze raz.
Tak, zabiliśmy. Ja zabiłem smoka. No okej, gdzie jest Jarl? Definitywnie nie siedzi na swoim tronie. A okej, ukrywa się gdzieś z boku sali.
W świecie pełnym głupców wyróżniasz się z tłumu. Proszę, przyjmij to w dowód mojej przyjaźni.
No fajnie, dostaliśmy jakiegoś rodzaju miksturę. Mogę z tobą porozmawiać?
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
No okej, jak na razie nie widzę żadnej opcji, która by mnie jakoś bardzo interesowała. Może zapytajmy, po czyjej jest stronie, chociaż znam odpowiedź.
Jeśli mówisz o wojnie, to jestem po stronie Białej Grani. Bez wątpienia generał Tullius i jego przyjaciele z cesarstwa powiedzą ci, że winien im jestem lojalność. Być może mają rację. Ulfric Gromowładny powiedziałby, że powinienem być wierny Nordom walczącym o niepodległość Skyrim.
Może to też prawda. Może nadejdzie dzień, w którym mój miecz posłuży jednej lub drugiej ze stron. Lecz ten dzień jeszcze nie nadszedł.
O cholera, ja byłem przekonany, że on jest typowo za cesarstwem oraz za cesarskimi, a tutaj wynika z tego, że nie do końca.
Bez wątpienia uważał, że tylko tak może przedstawić swoje racje. Zrobił to także dlatego, że mógł. Dzięki dobremu planowaniu i nieustannej czujności. Nawet teraz mój nadworny czarodziej Farengar próbuje odkryć, w jaki sposób przepędzić te potwory. Musimy mieć też duże zapasy wody do gaszenia pożarów, które zapewne wybuchną podczas ich ataku. Ale co jest naszą najpotężniejszą bronią? Odwaga. Bo jeśli nie zdołamy zabić bestii, musimy przynajmniej ją przepędzić. To najlepsze, co możemy zrobić, dopóki nie pojawią się dzielni bohaterowie, którzy zgładzą te bestie.
No okej, czyli nic ciekawego, żadnego questa.
A teraz wybacz. Mam całe miasto na głowie.
Nic nie potrzebuje, żebyśmy dla niego zrobili. Porozmawiajmy więc z czarodziejem.
Bóstwa ci sprzyjają.
Nie widzę żadnej nowej opcji. Nie chcę w tym momencie zaklinać raczej broni ani pancerza. Zobaczmy, czy ma coś na sprzedaż nowego.
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Raczej chodzi mi o księgi w tym momencie. Okej, wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo, co miał ostatnim razem. Dokładnie ten sam zestaw, więc te księgi już przeglądaliśmy. Wydaje mi się, że zostawimy go w spokoju. W tym momencie
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
prawdopodobnie kiedyś udamy się do zimowej twierdzy. W tym momencie jednak ja sobie wyjdę na zewnątrz, próbuję iść do sklepu, sprzedać cały ten sprzęt, który w tym momencie posiadam, a następnie prawdopodobnie udamy się do karczmy, może tam uda nam się zarobić jakiegoś questa. Pogadamy sobie z ludźmi w okolicy. Zobaczmy, która w ogóle jest godzina. siódma trzydzieści, więc jeżeli dojdziemy do karczmy we w miarę normalnym czasie, możliwe, że będzie ona już otwarta. Tak samo ma się sprawa ze sklepem. Ta, whatever. Wydaje mi się, że sklep oraz jakiegoś rodzaju karczma znajduje się tutaj, na tym małym rynku. Nie jestem do końca pewien, czy będzie on już otwarty, więc spróbujmy może wejść. No nie, definitywnie nie, więc prześpijmy się może z dwie godziny.
Środek dnia, definitywnie sklep będzie już otwarty. Nie jestem do końca pewien, czy on będzie nam w stanie dać jakiś quest też, czy będzie to tylko typowo sprzedaż kupno.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz to, czego szukasz. Jeśli nie, daj znać. Wszystko jest na sprzedaż. Wszystko!
Dobra, jak się sprawy mają?
Gdybym miał siostrę, ją też bym sprzedał.
Tak, chcesz mi sprzedać swoją siostrę?
Jest ciekawie.
Chętnie kupię.
Sporo się ostatnio dzieje. Z jednej strony ciężej zdobyć zapasy, bo coraz mniej kupców odważa się wyruszać na trakt. Ale z drugiej strony niedostępność niektórych towarów spowodowała, no cóż, podwyższenie cen. Liczy się tylko, że mam to, czego szukasz. Warte każdego septima.
No okej, czyli nic ciekawego. Tutaj mamy typową gadkę o nim. Nie do końca chcę o nim rozmawiać, więc wydaje mi się, że w tym momencie ja sobie zapiszę grę, sprzedam cały ten sprzęt i widzimy się za momencik.
Wróć kiedyś. Kup.
Okej, więc cały sprzęt sprzedany. Wydaje mi się, że wyniesiemy się z jego sklepu, zanim on spróbuje nam opchnąć coś jeszcze.
Głupia starucho, nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Z kim oni rozmawiają? Okej. Wydaje mi się, że karczma jest tutaj, więc spróbujmy porozmawiać z karczmarzem. Zobaczymy, co on ma do powiedzenia.
Zapraszam. Mamy ciepłą strawę, ciepłe trunki i ciepłe łóżka.
Bądź z karczmarką. Hulda, co tam?
Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na opał.
E, nie? Jestem magiem, ja nie rąbię drewna na opał. Wydarzyło się ostatnio coś ciekawego?
Pewnie nie umknął twej uwadze zielonnik. Wielkie, wypalone drzewo w samym środku dzielnicy wiatru. To część świątyni Kinaret. Ludzie chcą, by Danika coś z tym zrobiła, ale nie wiem, czego oczekują.
Okej, no czyli mamy jakiegoś rodzaju questa. Nie chcę nic sprzedawać, nie chcę wynająć pokoju. Gdzie mogę dowiedzieć się czegoś o magii?
Magia jest dla słabeuszy, czyli dla elfów. Siedzą w tej akademii w zimowej twierdzy.
Fuck you, plażo!
Znają swoje miejsce. Oczywiście jest też Farengar. Może i jest czarodziejem Jarla, ale przynajmniej to Nord.
No cóż, z Farengarem już rozmawialiśmy, właściwie to chwilę temu. Wydaje mi się, że w pewnym momencie udamy się do Zimowej Twierdzy.
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Jak na razie jednak wydaje mi się, że porozmawiamy sobie, o ile się nie mylę, z Daniką, która może nam dać jakiegoś questa dotyczącego tego drzewa.
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie. Pożałowania godne, tyle ci powiem.
Czy jest tutaj jeszcze ktoś, z kim mogę pogadać?
Chcesz usłyszeć słowa mądrości Nordów? Nie poznasz dobrze kobiety, dopóki nie zaliczysz z nią popijawy i bitki na pięści.
Bardzo ciekawie, Utgerd nieugięta, kimkolwiek nie jesteś.
Myślisz, że możesz skrzyżować ze mną broń? Zginiesz w sześć sekund.
Nie, nie do końca chcę z tobą walczyć. Mam Lidię od tego. Musisz kochać walkę.
Najlepsze klingi wykuwa się w ogniu walki. To stare przysłowie Nordów. Zgadza się, a prawdziwa Nordka wykorzysta każdą okazję, by się sprawdzić.
Fantastycznie, wygląda na to, że żywisz jakąś urazę.
Towarzysze ci coś nagadali? Za bardzo narwana, wołali. Banda słabych, żałosnych tchórzy.
Okej, widzę tutaj jakieś podwójne dno. O co chodzi z towarzyszami?
To nie była moja wina. W kółko im powtarzałam, że to był wypadek. Chcieli, żebym dowiodła swej wartości, więc kazali mi się zmierzyć z chłopaczkiem, któremu ledwo co się zarost sypnął. Pewnie myśleli, że kobieta jest za słaba, by go skrzywdzić. Nie chciałam, żeby zginął. Co by mi to dało? Po prostu poniosło mnie.
Okej. E, ja może się od ciebie odsunę, w razie gdyby cię znowu poniosło.
Dobrze, koniec gadania.
Możemy z kim jeszcze pogadać? Z tobą? Dzielny wikingu?
Strażnicy są rozleniwieni i niezdyscyplinowani. Trzeba coś z tym zrobić.
Okej, z tobą nawet nie chcę rozmawiać, ponieważ wyglądasz tak samo jak Sven i prawdopodobnie tak samo się zachowujesz.
Ochrona Białej Grani jest w opłakanym stanie.
Jeszcze ktoś w okolicy, z kim mógłbym sobie porozmawiać?
Pożałowania godne, tyle ci.
Prawdopodobnie nie. Wydaje mi się, że wyniesiemy się stąd jak na razie i spróbujemy porozmawiać z Daniką. Zobaczymy, co możemy zrobić w sprawie drzewa. Zobaczmy, o co chodzi z questami. Różne. No i dobra, możemy porozmawiać z Daniką. Gdzie jest Danika, się pytam. Dobra, siedzi sobie tutaj. Wydaje mi się, że o to chodzi z tym drzewem. Właściwie, że chodzi o to właśnie drzewo.
Szkoda, prawda?
Okej, co się stało z drzewem?
Tak, chodzi o zielonnik. W tej chwili źle wygląda. To większy problem dla pielgrzymów niż dla mnie, ale ostatnio nie ma ich tu zbyt wielu.
Okej, czym wyróżnia się to drzewo?
Na wschód stąd jest ukryty gaj, w którym rośnie staroblask. To najstarsza żywa istota w Skyrim, a może w całym Tamriel. Drzewo w naszym mieście wyrosło z sadzonki tego drzewa. Wciąż widać bijącą z niego potęgę drzewa matki. Echo rozbrzmiewa nawet w jego nazwie.
No dobra. Czy mogę w jakiś sposób ożywić twoje drzewo?
Myślałam o tym. Takie drzewa tak naprawdę nigdy nie umierają, a jedynie zapadają w sen. Gdybyśmy mieli trochę soku z drzewa matki, moglibyśmy przebudzić jego dziecko. Ale nawet jeśli znajdziesz staroblask, nie zdołasz go nakłuć zwykłym metalem.
No dobra, więc czym mogę go nakłuć?
Staroblask jest starszy niż metal. Pochodzi z czasów przed ludźmi i elfami. Można na niego oddziaływać tylko starą magią. Musisz zająć się wiedźmokrukami. Podobno stworzyły jakąś broń do składania wił w ofierze. Nazywa się zgubą pokrzyw. Sama ruszyłabym na poszukiwania, gdyby te wiedźmy nie przerażały mnie tak bardzo.
No dobra, czuję tutaj niezłą akcję.
Twój duch jest silny. Poprowadzą cię wichry Kinaret. Znajduje się w gnieździe wiedźmokruków, zwanym Sierocą Skałą.
No cóż, mamy questa. Jak na razie nie wiemy, gdzie jest drzewo. Jak na razie musimy prawdopodobnie zdobyć coś, czym będziemy mogli zranić drzewo, zdobyć sok. Więc w tym momencie chyba wyjdziemy sobie na zewnątrz. Ewentualnie w sumie możemy przeglądać mapę, czy w tym momencie będę w stanie szybko przenieść się gdzieś do miejsca, gdzie znajduje się ten quest. Zobaczmy, gdzie jest quest. Okej, rozumiem, że to jest błogosławieństwo natury. Kliknijmy na mapę. No i dobra, wiem, gdzie to się znajduje. Ustawmy sobie tam znacznik. Wydaje mi się, że w tym momencie najprostszą drogą będzie dostanie się do Helgen, a następnie szybkie przejście właśnie w to miejsce. Wydaje mi się, że możemy sobie też odwiedzić ten fort, jeżeli starczy nam czasu w tym odcinku. No dobra, przenośmy się do Helgen. No dobra, jesteśmy w Helgen. A ty kim jesteś?
Jak się czujesz? Chyba trawi cię jakaś choroba.
Okej, kim ty w ogóle jesteś? Przecież myślałem, że wszyscy tutaj zginęli albo po prostu uciekli.
Tak, nasz zakon został założony po kryzysie otchłani. Poświęcamy nasze życia, walcząc z zagrożeniem w postaci Dedr. Zostaliśmy umieszczeni w komnacie strażników. Nadzorca Carcette przewodzi naszej agendzie w Skyrim, zapewniając leczenie i wymierzając sprawiedliwość.
Okej, nie do końca wiem, kim jesteście. Dokładnie, kim jest Stendarr?
Jest bogiem miłosierdzia, patronem porządku i sprawiedliwości w całym Tamriel.
Jest tam kto?
Niesiemy jego współczucie wszędzie tam, gdzie go brak.
What the fuck?
I poddajemy oczyszczeniu wszystkich tych, którzy krzywdzą jego dzieci.
Okej, nie wiem, czy powinniśmy rozmawiać, kiedy tam dzieje się jakaś jatka. Może
Nie trzeba było tu przyłazić.
spróbujmy zdjąć bandytę. O fuck, jeżeli tylko byłby w stanie... Co on mu robi? Jeszcze ktoś w okolicy?
To załatwia sprawę.
No dobra, to załatwia sprawę. Twój kolega nie żyje. Pozbierajmy cały sprzęt, który z nich wypadł. Nie jestem do końca pewien, kim oni byli. Nadal nie wiem, kim jest ta straż, która tutaj przyszła. Ponieważ brutalnie ktoś nam przerwał naszą rozmowę. Nie jestem pewien, czy nie byłbym w stanie dać tego typu zbroi Lidii, ponieważ nie jestem w tym momencie pewien, czy ona w ogóle nosi jakąkolwiek zbroję. Tutaj mamy całkiem niezłą szatę nowicjusza. Wydaje mi się, że to jest jej kolega, który tutaj zginął. Więc może zabierzmy mu wszystko. Całkiem niezłe buciki. Tunikę może olejemy. To także. Ktoś jeszcze? Złoto. Dobra, spróbujmy wrócić do tego gościa tutaj. Zabierzmy jego zbroję, spróbujmy ją dać w tym momencie Lidii. Zobaczymy, czy ona założy tą zbroję, czy nie.
Jestem tuż za tobą.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Chcę wymienić się z tą kilkoma rzeczami, Lidia. Założysz ją, czy nie? A gdzie są stroje? Buty? Rozumiem, że ona w tym momencie tych butów nie nosi. Zbroja? No okej, wygląda na to, że ona ma po prostu lepsze buty i lepszą zbroję, tak mi się przynajmniej wydaje.
Ty przodem, ja za tobą.
Próbujmy zagadać jeszcze o tej osoby, która tutaj była, ponieważ brutalnie została nam przerwana nasza rozmowa. What the fuck? Rozumiem, że to są pozostałości po smoku.
Toczy cię choróbsko. Straż Stendara może ci pomóc, o ile przysięgniesz nigdy nie służyć Dedrom.
Kim są Dedry?
Oraz wszelkie żerujące na śmiertelnikach paskudztwa. Wampiry, wilkołaki, wiedźmy.
Dedry są jednak najgorsze. Ich jawna pogarda dla naszego życia jest wstrętna oczom Boga miłosierdzia.
Okej, rozumiem, że oni są łowcami, coś jak Supernatural.
Niech Stendarr będzie z tobą.
Okej, spoko. Stendarr na pewno będzie ze mną. Wydaje mi się, że musimy iść w tamtym kierunku, żeby dojść do miejsca, gdzie znajdują się w tym momencie wiedźmy. Zanim jednak tam się udamy, wydaje mi się, że ja w tym momencie mam dostępny awans, więc może kliknijmy sobie awans. Oczywiście w tym momencie władujemy wszystko w magię.
Żeby podnieść naszą magikę. No i cóż, wydaje mi się, że akcja na skalę, bądź jakkolwiek nazywało się to miejsce, gdzie są wiedźmy, może troszeczkę potrwać, więc w tym momencie prawdopodobnie się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Cześć!